Hej kochani, witajcie na kanale um, Magicznego Kociołka. Przychodzę do Was z kolejną i już ostatnią inspiracją w ramach D T. I jest to karteczka komunijna, ale troszkę w innym kształcie, troszkę taka zmodyfikowana, żeby nie było nudnie. Um, nie pamiętam już, jak się nazwa nazywała, chyba to jest typu swing, swing out. Musiałabym poszukać, dam Wam um, w opisie będzie pełna nazwa tej karteczki, tej formy. I ona się otwiera w ten sposób, troszkę mm, podobna do Z-Fold. Um, tak jak mówiłam, jest troszkę bardziej urozmaicona, więc to dla tych, którzy chcieliby coś ekstra dać na komunię. Um, bazę wszystko wykonam od podstaw. Um, tu jest karteczka na życzenia wyciągana i tu jest kieszonka na pieniążki. Jeśli ktoś nie chce pieniążków dawać, to nie musi. W ogóle nie trzeba tej karteczki tutaj robić. Można dać um, na przykład na życzenia i tu jakiś wierszyk. Więc y, normalnie można schować karteczkę do pudełeczka, bo tu są kwiatki. Jakbyście nie chcieli kwiatków, to możecie zrobić na płasko i do koperty też wejdzie. Także ja po prostu lubię z kwiatkami. Tektureczka oczywiście jest z kociołka. Cały tutorial krok po kroku jest tutaj na filmiku, także zapraszam Was serdecznie. I jeśli macie ochotę wykonać taką karteczkę, to koniecznie podzielcie się swoją wersją na grupie inspiracyjnej. Jeśli macie jakieś pytania, pytajcie śmiało w komentarzu. W miarę możliwości będę starała się odpisywać na bieżąco. Także zapraszam serdecznie na tutorial. Pierwsze, od czego zacznę, to będzie przygotowanie bazy. Już sobie wymierzyłam i przygotowałam taką wstępną bazę, żeby mi było łatwiej patrzeć na rozmiary. Więc ym, będę potrzebować ym, takie dwie ala bazy w takim samym rozmiarze. Moje są akurat czternaście na czternaście. I od tego właśnie zaczynamy. Możecie użyć trzynaście i pół, czternaście i pół na czternaście i pół, piętnaście na piętnaście, w zależności od tego, jakiej, jaką wielkość kartki chcecie.
I każda z tych takich baz będzie oddzielnie jeszcze docinana według rozmiarów. To na razie zostawię. Przytnę sobie najpierw te bazy. Więc żeby nie przedłużać, już sobie po prostu przygotowałam takie dwie bazy zbigowane na środku. One mają czternaście na czternaście. I teraz y, jedną z tych baz muszę wyciąć okienko w środku. I teraz w zależności jakie grube chcecie to okienko, jak, y, jakie du-, duże chcecie ten kwadrat taki, tak sobie docinacie. Mi akurat podeszło, żeby wyciąć dookoła dwa centymetry. Jak macie większą bazę, to sobie możecie to okienko zrobić większe i tą ramkę większą. A ja sobie odmierzam po dwa centymetry z każdej strony i wycinam ten kwadrat tak jak tutaj na tym poprzednim. Teraz wymażę sobie i ta pierwsza um, część jest gotowa. Na razie odłożę. Jeśli chodzi o drugą część, <clears throat> to tutaj są dodatkowe bigowania. Tylko zanim to zbiguję, bo widzicie, to tutaj nie powinno być zbigowane do końca. To nie powinno być zbigowane, tylko te linie. Dlatego sobie najpierw odrysuję tą ramkę dwa centymetry, żebym wiedziała, do którego miejsca tam zbigować.
I tak, te bigowania tu są na środku, czyli jeżeli moja baza ma czternaście na czternaście, czyli bigowanie będą na siedem, czyli co siedem centymetrów. Ale te pie-, to pierwsze tutaj tylko do tej linii dwóch centymetrów. Sobie zrobię od tej strony, bo się boję, żebym nie przejechała. I tu już z tej strony po całym siedem. I tu jeszcze będzie jeden. Jedna linia do drugiej strony ramki. Tu jeszcze odmierzamy dwa centymetry. Tu um, nacinamy, tak jak mam tu, nacinamy wzdłuż tych linii od tego miejsca bigowania. I teraz mogę sobie te bigowania tu złożyć. No to nam się e, zamyka jak taka mm, kartka okiennica tutaj w tę stronę. I przykładamy to do tej bazy tutaj. Brzegi e, będą ze sobą sklejone. I jeszcze, żeby to mi tu ładniej przechodziło, to ja sobie to delikatnie zwężę.
Żeby nie było problemu z zamykaniem, żeby się nigdzie nie haczyło, bo ja to wy, wycinam wszystko nożykiem. Jak macie jakąś taką, jak macie dobrego trymera, to Wam się wszystko idealnie złoży. A ja sobie tak delikatnie dotnę. Dosłownie ten milimetr, żeby tam był luzu. Co ja robię? Dobra, tu tak. O, i to mi się ładnie wtedy tu zejdzie. I powymazuję tu te wszystkie linie, bo tu jeszcze zostało. O, i tak, tu będzie to sklejone razem. I to będzie sklejone. Więc po złożeniu ta kartka po prostu będzie w ten sposób wyglądać. Zanim jeszcze to skleję, to będę ozdabiać papiery tutaj w środku, bo to będzie widać. Więc to sobie ozdobię. Uszykuję sobie teraz papier i zacznę obklejać bazę. Wybieram sobie papiery Scrap eight, Zapamiętaj ten dzień. To jest papier taki z liliami. I po prostu obkleję sobie tutaj całą bazę dookoła. To będzie zagięte w ten sposób. Więc tu połowę z tej strony, połowę z tej. I tu, żeby było to ładnie wszystko widoczne, to można tak. Wydaje mi się, że tak mi się lepiej będzie składało w ten sposób. W każdym razie sobie wycinam papiery i poozdabiam te brzegi.
Teraz jeśli chodzi o środek, zanim sobie to jeszcze przykleję, chcę tu ozdobić środek, potem będzie ciężko na tych częściach tu um, przykleić to. Chcę, środek będzie jasnym, e, zrobię to z jasnym arkuszem, ale jeszcze chcę Wam powiedzieć, tutaj chcę zrobić kieszonkę na pieniądze, um, a tutaj będzie, będą życzenia, ale żeby ich nie wypisywać i nie wydrukować, to po prostu będzie do niej taka karteczka wczepiona.
Więc do udekorowania wykorzystam sobie tą tektureczkę. To jest jedna z moich ulubionych um, tekturek z Magicznego Kociołka, jeśli chodzi o um, tekturki komunijne. I e, jeszcze Wam tego nie wspomnia-, jeśli Wam tego nie wspomniałam wcześniej, teraz w tym miesiącu jest, e, trwa promocja na e, tekturki z działu właśnie komunijnego, także sobie zajrzyjcie do kociołka, bo jest mnóstwo wzorów i z tamtego roku, i są też nowe, nowe wzory. No i teraz też jest opcja wybrania z obwódką lub, lub bez, więc przy takich um, ażurkowych Tekturkach czasem e, po prostu warto sobie tą opcję obwódki wybrać. Więc tą tekturkę sobie tutaj użyję i ym, ozdobię całość kwiatkami z tkaniny, które sobie sama wykonałam. Tylko sobie najpierw tu I ona się otwiera w tę stronę. Tutaj jest, będzie karteczka z życzeniami i tutaj jest kieszonka na pieniążki. Mam nadzieję, że tutorial Wam się podoba, bo jak wspomniałam wcześniej, jest to mój ostatni tutorial tutaj na kanale, ale na pewno jeszcze się zobaczymy na um, grupie inspiracyjnej. Także pozdrawiam Wam serdecznie i do zobaczenia.